Dzień dobry, Rafał Król, Expeditions.pl. Dzisiaj o bukłakach na wodę do plecaka, o moich ulubionych bukłakach, mianowicie o bukłakach marki Source. Marka Source jest marką pochodzącą z Izraela. No i ponieważ jest to kraj pustynny, gorący, to moim zdaniem Żydzi są mistrzami w robieniu bukłaków do wody. Są różne bukłaki różnych firm, ale uważam akurat, że bukłaki marki Source są najlepsze, najbardziej niezawodne, najprostsze w obsłudze i posiadają technologię, dzięki którym woda jest najdłużej zdatna do picia. Przede wszystkim wodę, jeżeli trzymamy ją na słońcu albo w gorącu, albo przez kilka dni, to ona zaczyna się psuć, zaczyna brzydko pachnieć. Firma Source opracowała technologię Glass-like, która sprawia, że plastik od środka, którym jest wyłożony ten bukłak, jest 2000% gładszy niż w przypadku zwykłej folii TPU. Czyli wnętrze tego bukłaka jest tak gładkie jak szkło, czyli żadne glony, bakterie, paprochy nie będą chciały do tego przywierać i nie będą się rozwijały na tym różne organizmy, które nam będą mogły zaszkodzić. Dodatkowo bukłaki Source posiadają taki system Taste Free, który sprawia, że w ogóle woda z tego bukłaka nawet od pierwszego nalania nie smakuje plastikiem. Tutaj woda smakuje tak jak woda. I jeszcze trzeci system, który się nazywa Grunge Guard, który zapobiega wzrostowi <clears throat> bakterii zarówno na rurce, jak i w samym bukłaku. Teraz, dlaczego lubię bukłaki Source? Dlatego, że one są bardzo niezawodne. Tu jest bukłak White Pack, który ma pojemność 3 litry. Jeżeli będziecie kupowali bukłak, nie kupujcie małego, kupujcie duży. To znaczy dlaczego? Dlatego, że waga bukłaka dwulitrowego czy litrowego jest w zasadzie taka sama jak 3-litrowego, a jednak w razie potrzeby wejdą nam 3 litry. Bukłaki Source mają bardzo prosty system, po prostu Mam taką listwę, otwieram i już mam dostęp do środka. Mogę wlać wodę, ale uwaga, mogę wsadzić rękę i mogę go łatwo wymyć. To jest bardzo ważne z punktu widzenia higieny i czyszczenia, szczególnie gdzieś na wyjeździe w terenie. Teraz wystarczy wsunąć tutaj w tą listwę i mamy zamknięty bukłak. Woda nam się z tego już nie wyleje. Jest to sprawne. Co jeszcze? W bukłaku Source White Pack mamy elastyczne połączenie. Mamy rurkę, którą możemy w każdej chwili włączyć, wsadzić, ale uwaga, ona ma uszczelkę. Co to znaczy? To znaczy, że mogę podłączyć ją w ułamku sekundy i uwaga, zobaczcie, żadna woda się nie wlała i nie wylała, czyli mam suche połączenie w dowolnym momencie, nawet jeżeli w bukłaku jest dużo wody. Uwaga, wyciągam, rozłączam, działa. Poza tym zobaczcie, że połączenie sięga do samego dołu, co oznacza, że mogę wypić całą wodę, która jest w środku. Bukłaki Source mają fantastyczne różne zabezpieczenia. Przede wszystkim mogę rozłączyć ustnik, mogę go wymyć. Mogę go łatwo włączyć i zamontować. Ustnik, czyli część, którą wkładam do ust, ma zabezpieczenie przed brudem. Wystarczy lekko odkręcić i piję przez naciśnięcie, czy przygryzienie wargami <clears throat> czy zębami i zasysam i piję. Kiedy chcę zamknąć, przekręcam, zamykam i jeżeli mi ta końcówka spadnie gdzieś tam do ziemi czy do piachu, jest to schowane. Bardzo fajny jest klips magnetyczny, który sobie mogę zamontować do paska ramiennego od plecaka. To jest silny magnes neodymowy, który bardzo ułatwia życie i funkcjonowanie. Source oferuje strasznie dużo fajnych akcesoriów i każdy może sobie bukłak spersonalizować tak, jak chce. Jeżeli na przykład potrzebuję dolać wody w terenie, a mam ten bukłak już podłączony, ok, no to tak, co ja robię? Ściągam sobie ustnik i zakładam taki adapter, który się nazywa Universal Tap Adapter. Tu wystarczy przyłożyć nakrętkę butelki PET. Mogę sobie wlać dowolną ilość wody do środka. Kiedy jest to pełne, rozłączam i przyłączam ustnik. Jest to niezwykle proste. Można to zrobić w terenie, można zrobić, gdy jest brudno, można to zrobić w rękawiczkach. To zawsze działa. Dla tych, którzy korzystają z bukłaka zimą, jest specjalna taka rurka ocieplana, którą można przepuścić, ubrać w ten nasz główny zawór, w tę naszą główną rurkę do picia. Chodzi o to, żeby ona nie zamarzła. To działa. Korzystam z tego bardzo rzadko, bo używam bukłaka głównie powyżej zera. Natomiast dla zimowych wędrowców jest taka opcja. No i co jeszcze daje Source? Source mnóstwo akcesoriów. Coś się zepsuje, można sobie kupić. Można kupić sam ustnik, można kupić dodatkową rurkę. To jest do dostania, to jest niezawodne, niezniszczalne i bardzo lekkie oraz łatwe do spakowania. Jest też taki stary Durabag, którego używam chyba od 10 lat, który ma inną konstrukcję. To znaczy jest on schowany w takim ubranku pancernym, które mogę doczepić do jakiejś torby czy do jakiegoś innego plecaka, na przykład podczas wędrówki. Ma małe takie zaczepy, można z nich skorzystać i całość da się wyjąć z tego pancernego ubranka, dzięki czemu nie można go przebić. Co jest fajne. Wisi, łatwo się rozkręca i uwaga, całość można rozkręcić, żeby umyć, wyjąć z środka. Gdy nam się bardzo pobrudzi to pancerne ubranko z kordury, możemy je umyć, a gdy potrzebujemy sam bukłak, możemy go po prostu wyczyścić. Tutaj zobaczcie, połączenie jest elastyczne na stałe, ale to w niczym nie przeszkadza, jeżeli korzystamy z takiego pancernego durabaga. Co jest ważne, ten gwint pasuje do filtrów do czyszczenia wody firm renomowanych, takich jak MSR na przykład amerykański. W związku z czym, moi drodzy, serdecznie Wam polecam bukłaki do plecaków firmy Source. Są przyjazne dla użytkownika, niezniszczalne, a woda z nich jest smaczna i służą przez wiele lat i każdy z Was może sobie je spersonalizować tak, aby Wam dobrze służyły. Source z Izraela. Serdecznie polecam. Rafał Król, expeditions.pl.